Partnerem odcinka jest Team kropka P L, największy dystrybutor artykułów elektrotechnicznych. Po krótkiej przerwie wracamy do jednorodzinnego budynku mieszkalnego, w którym w ostatnim czasie przeprowadziliśmy szereg prac instalacyjnych związanych z montażem oświetlenia i gniazd elektrycznych. W tym odcinku zobaczysz montaż osprzętu elektroinstalacyjnego w pomieszczeniu na piętrze budynku. Zainstalujemy łącznik oświetlenia, gniazdo pojedyncze i podwójne z ramkami dekoracyjnymi z serii Natura od Kontakt-Simon. Zapraszam na film. Dominujący osprzęt w tym domu to Kontakt-Simon pięćdziesiąt cztery w kolorze białym, także do pokoju, w którym dziś przeprowadzimy montaż, również zamówiliśmy niezbędne elementy gniazd i ramek polskiego producenta osprzętu instalacyjnego Kontakt-Simon. Przygotowałem koszyk ze wszystkimi potrzebnymi artykułami do wykonania tego zlecenia, a zamówienie zrealizował nasz zaprzyjaźniony sklep internetowy Team kropka P L, który jest jednym z największych dystrybutorów artykułów elektrycznych w Polsce. W pierwszej kolejności skróciłem przewody wystające z puszki instalacyjnej łącznika do sterowania punktem świetlnym na suficie. Ściągaczem pozbyłem się izolacji z końcówek żył. Do zacisków mechanizmu łącznika podwójnego podłączyłem żyłę zasilającą fazową, następnie dwie żyły odbiorcze punktu świetlnego. Moduł łącznika wsunąłem w puszkę instalacyjną w ścianie, ustawiłem i przykręciłem mechanizm do puszki, korzystając z pazurków montażowych. Do tego punktu wybrana została ramka dekoracyjna z serii Natura wykonana z betonu. Odpakowałem ramkę, wcisnąłem w elementy zatrzaskowe mechanizmu łącznika, następnie klawisz i gotowe. Pod łącznikiem światła mamy puszkę przygotowaną pod montaż gniazda zasilającego. Nożem monterskim pozbyłem się zewnętrznej izolacji z przewodów, żyły dociąłem na odpowiednią długość, następnie pozbyłem się izolacji z końcówek żył. Odpakowałem moduł pojedynczego gniazda i odkręciłem śrubkę trzymającą pokrywę. Mechanizm wyposażony w zaciski śrubowe do podłączenia instalacji, wbudowana w pokrywę gniazda przesłona torów prądowych zapobiega włożeniu innych elementów niż wtyczka. To świetne zabezpieczenie przed dziećmi, dla których tajemnicze otwory w ścianach mogą służyć jako zachęta do zabawy. Wcześniej przygotowane przewody zasilające podłączyłem do zacisków śrubowych modułu pojedynczego gniazda elektrycznego. Podłączone gniazdo wsunąłem w puszkę, ustawiłem i przykręciłem pazurki mocujące. Odpakowałem i zamontowałem ramkę pojedynczą, następnie pokrywa gniazda i można przejść do montażu następnego sprzętu w tym pomieszczeniu.
Szybkie sprzątanie po montażu i na dziś koniec. Simon pięćdziesiąt cztery Premium to nowoczesna linia osprzętu elektroinstalacyjnego oparta o nowe, niezawodne i przyjazne w montażu mechanizmy, wyróżniająca się szlachetną formą oraz bogatą kolorystyką. Paleta kolorów ramek i klawiszy została dobrana tak, by pasowała do siebie w każdym z sześćdziesięciu sześciu zestawień kolorystycznych. Simon pięćdziesiąt cztery Natura to unikalna, inspirowana naturą seria drewnianych, szklanych i metalowych ramek uzupełniona o ramki wykonane z betonu. Niestandardowy kształt i szlachetne materiały gwarantują idealne połączenie wyeksponowanych elementów osprzętu z wystrojem wnętrza. Pełną ofertę osprzętu znajdziesz w sklepie elektrotechnicznym team kropka p l, a korzystając jako zalogowany użytkownik możesz liczyć na lepsze rabaty i ciekawsze promocje. Zachęcam do skorzystania z aplikacji Team, która jest intuicyjna oraz prosta w obsłudze. dwieście pięćdziesiąt tysięcy produktów dla elektryków zawsze pod ręką, elektroniczne wuzetki, mobilny skaner paczek, a także stały kontakt z opiekunem handlowym to tylko namiastka tego, co oferuje aplikacja. Pobierz, przetestuj, apka dostępna za darmo w Google Play i App Store. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym materiale. Jeżeli podobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę, kliknij suba i dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami z prac elektroinstalacyjnych. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!